W końcu przedstawiłam Richarda rodzinie. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. Chłodne, ale grzeczne przyjęcie ze strony matki. Obojętność i brak zainteresowania ze strony ojca. No i ledwo skrywana pogarda ze strony Atlasa. Oczywiście, że im się nie podoba. Według nich Lord Croft ukradł im ukochaną córeczkę i przyczynił się do zerwania dawno zaplanowanych zaręczyn. I tak bym nigdy nie wyszła za tego wstrętnego hrabiego Farringtona. Wydawałoby się, że powinni być zadowoleni z faktu, że stara się o mnie ktoś z prawdziwym tytułem lordowskim. Niestety okazało się, że jest to Richard Croft, który według nich samodzielnie przyczynił się do zniszczenia niegdyś znakomitej rodziny. Teraz jest już jednak za późno. Patrzyłam, jak Richard z wdziękiem i spokojem przyjmuje subtelne zniewagi i afronty. Wiem, że zrobił to dla mnie. I muszę to w końcu przyznać. Jestem w nim zakochana po uszy. Zupełnie go nie obchodzi, co inni o nim myślą. I szczerze mówiąc, mnie też nie. Wiem, że złamię serce mojej matce, ale nie mogę żyć według jej planu. Czas spędzony z Richardem pomógł mi sobie to uświadomić. Stoję na rozdrożu. Mój Boże, co za banalna historia, ale niestety prawdziwa. Mam do wyboru dwie drogi. Obie stanowią kompromis i dadzą komuś radość. Życie z Richardem? Przygoda, przyjemności intelektualne, być może nowa rodzina. Ale z drugiej strony obsesja na punkcie czegoś, czego nie rozumiem. Albo powinność względem rodziny. Wierność nazwisku de Mornay, zgodność z tradycją, utrzymanie więzów z tymi, którzy mnie wychowali. To naprawdę nieciekawy wybór. Nie chcę ich stracić, ale kocham życie z Richardem. Owszem, ma swoje wady, ale jestem w stanie je zaakceptować. Czy to wystarczy? Przeciwstawiłam się krytyce ze strony rodziny. Stanęłam w obronie Richarda i naszej miłości. Jednak gdy zamieszkałam w rezydencji Croftów, pojawiły się wątpliwości. Jak w tych przepastnych salach i ciągnących się w nieskończoność korytarzach może kwitnąć miłość? Czy popełniłam straszny błąd? Na szczęście okazało się, że się myliłam. Richard przywitał mnie w rezydencji moim nowym domu, aranżując pewną grę. Zaczęło się od wskazówki napisanej chaotycznymi słowami w pięciu różnych językach, która prowadziła do następnej części zagadki. Kolejną wskazówką był pozornie pusty pergamin w kuchni. Po podgrzaniu nad płomieniem świecy ukazała się wiadomość napisana sokiem z cytryny. Rozwiązywałam kolejne łamigłówki, śmiejąc się jak małe dziecko, aż doszłam do celu całej zabawy. Białego płótna rozłożonego na trawniku z przygotowanym piknikiem. <laughs> Śmialiśmy się i jedliśmy. Moje wątpliwości ulotniły się wraz z poranną mgłą. Miłość potrafi pokonywać przeszkody i wiem, że nam się uda.
Dziś urodziła się Lara. Było trochę nerwów, ale wszystko skończyło się dobrze. Mamy zdrowe, piękne dziecko. Richard niedawno wyszedł. <laughs> Nigdy nie widziałam go tak szczęśliwego. Z pewnością uczci to swoją ulubioną whisky. Wokół panuje cisza i spokój. Słychać delikatny odgłos deszczu i cichutki oddech nowego życia, które trzymam w ramionach. Lara, Lara Croft. Moja ukochana córka. Ciężko mi wyrazić słowami to, co teraz czuję. Łączy nas więź, coś, czego się nie spodziewałam. Potężna i czysta miłość. Kiedyś i ty ją poczujesz. Dokądkolwiek się udasz, gdziekolwiek znajdziesz swoje miejsce na świecie, ta więź będzie nas zawsze łączyć. Nie powiedziałam jeszcze Richardowi o propozycji, która przyszła pocztą w ubiegłym tygodniu. Poleciał do Tybetu, a ja wkrótce do niego dołączę. Nie mówiłam mu, że zgłosiłam swoje prace, bo nigdy bym nie przypuszczała, że mogą zostać przyjęte. Nie mogę przepuścić okazji, jaką jest galeria objazdowa. Będę musiała wyjechać z Anglii na ponad rok. Zacznę w Nowym Jorku i przejadę całe Stany Zjednoczone. Mój Boże! Na samą myśl kręci mi się w głowie. Gdy wyszłam za Richarda, postanowiłam traktować malowanie jako hobby, ale on sam się na to nie zgodził. Urządził mi nawet pracownię i studio. Bez jego wsparcia pewnie bym dalej malowała landszafty. A teraz mam głupie uczucie, że wyjazd oznaczałby zdradę. Richard będzie się śmiać i nalegać, żebym przyjęła propozycję, a przecież wiem, że rozłąka złamie mu serce. Nigdy nie prosił, bym poświęciła cokolwiek dla niego. Oczywiście przez lata poświęciłam wiele drobnych rzeczy, ale nigdy o to nie prosił. Porozmawiamy o tym później. Tymczasem wyruszam do Tybetu. Nie zepsuję mu radości z wielkiego odkrycia. Będę mu towarzyszyć w chwili triumfu, tak jak on towarzyszyłby mi. Zawsze uważałam, że obszar badań prowadzonych przez Richarda jest dość nietypowy i muszę to po prostu zaakceptować. Jednak teraz odczuwam wielkie emocje w związku z jego odkryciem. Nigdy nie przypuszczałam, że tak mnie to wciągnie. Richard powiadomił mnie telegraficznie, że znalazł klasztor. Udało mu się to dzięki symbolowi odczytanemu ze zwoju. Nie wiem, czy naprawdę wierzę, że doprowadzi nas to do legendarnego eliksiru życia. Czuję jednak, że czeka tam na nas rozwiązanie wielkiej tajemnicy. Mój brat groził zablokowaniem wyprawy, ale udało mi się go od tego odwieść na jakiś czas. Teraz wyruszam na spotkanie z Richardem. Chętnie zabrałabym Larę, ale jest jeszcze za mała. Zostawię ją pod opieką Winstona. Po naszym powrocie może się okazać, że ma sławnych rodziców.
Najdroższa Laro, trudno mi to pisać, wiedząc, że dla ciebie mogą to być tylko słowa na kartce papieru. Nie wiem, czy będziesz pamiętać mój głos. Czy będziesz pamiętać, jak bawiłyśmy się i śmiały? Albo jak pocieszałam cię, gdy byłaś smutna. Wiedz, że zawsze jestem z tobą, Laro. Moja energia, moja miłość. To wszystko jest w tobie i będzie tam na zawsze. Wykorzystaj tę energię do realizacji swoich pasji. Nie pozwalaj innym decydować o swoim losie. Prawdziwa ty to twoje decyzje, miłość, którą obdarzasz innych oraz obietnice, których dotrzymujesz. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwa, kochana i spełniona w życiu, które sama sobie wybierzesz. Jestem z ciebie dumna, córeczko. Pamiętaj o mnie. Kocham cię ponad życie, twoja matka. Najdroższy. Tak tu cicho, tak spokojnie i cicho. Nawet po tym całym szaleństwie i chaosie, gdy samolot spadł, wciąż jestem pod wielkim wrażeniem tych gór. Rozumiem magię, która cię tu przyciągnęła. Chcę, żebyś wiedział, że nie czuję już bólu, tylko wielki smutek. Smutno mi, że nie zobaczę już twojej roześmianej twarzy. Że nie poznam tej wspaniałej kobiety, którą stanie się nasza córka. Mam ci tyle do powiedzenia, ale jestem zmęczona. Słońce już zachodzi. W nocy mróz będzie nie do wytrzymania. Wiem, że wkrótce zasnę i prawdopodobnie już się nie obudzę. Boję się, Richard. Co jest po drugiej stronie? Wiesz, że nigdy nie byłam zbyt wierząca, więc teraz polegam na twojej wierze. Polegam na niej z całych sił. Mój ukochany, bądź dobrym ojcem dla Lary. Ja pozostanę żywa w niej.